Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej chyba epickiej bitwie. Epicka na pewno będzie, ponieważ będzie wyciąg, ale oprócz tego zastanawiałem się mocno nad tytułem, który wybrać. Czy będzie to kuriozalny wyciąg, czy jakieś jaja jak berety lub jeszcze inne dziwne cuda. To, co się tutaj będzie działo w późniejszej fazie bitwy, naprawdę jest dosyć niespotykane <laughs> i takich rzeczy się często nie widuje. Także z tego punktu przynajmniej już warto taką bitwę uwiecznić na kanale. Bohaterem jest Kogier w jak pancerze E100, Himmelsdorf 39%, no nie za wiele, ale losowanie całkiem dobre, jeśli chodzi o mapę. Dziesiątek też nie ma dużo, chociaż dosyć takie potężne maszyny. Eseta jak pancer, Wafel również może krzywdę jak najbardziej zrobić. No i zobaczymy sobie, niech się nam tutaj bitewka rozkręci na dobre. Kogier sam na przepychaczu. Nadaje się oczywiście jak nikt w to dokładnie miejsce, aczkolwiek IS-4 mógłby tutaj no, nieco wspomóc. Wiadomo, że reload około 20 sekund może wpłynąć negatywnie na obronę tej alejki. Jeśli by jakiś wróg wyjechał i zdetrakował, no to mogło być krucho. 0-1. Kogier nie raszuje do przodu, ponieważ wie, że może natknąć się przynajmniej na jak pancera i esetę. One tutaj prawdopodobnie mogą być. Na razie nic. Na minimapce jakiś tam heavy jest na górze, ale literek, znaczy nazwy nie pokazuje. No dobra, czekamy na spokojnie. Kogier bez stresu. Tutaj hubsy już spadają naszej drużynie, ale mamy jak pancera. Bardzo zły strzał. Pewnie nie chciał Kogier strzelić w górną płytę. Nie mógł się pewnie zdecydować między policzkami a dolną płytą i weszło jak weszło. Na szczęście jak pancer przeciwny również się dingnął. W hapsach już tracimy ponad 4000, także to nie jest dobrze. Bardzo szybko te hapsy udało się stracić. No i bitwa, tak jak ostatnio większość bitew, bardzo szybko spadają hapsy, szybko spadają czołgi.
Na razie wygląda to, że jest tutaj tylko jak pancer. Kogier na razie bardzo pasywnie nie chce wyjechać pod tego drugiego jak pancera. Ma ukrytą w miarę dolną płytę. Widać tylko nadbudówkę, którą po strzale mógłby skontować. Teraz oczywiście w nic nie wejdzie. Trzeba wyczekać idealny moment. 2 do 4. Składa się powoli górka. No jeszcze powiedzmy nie, ale już dwa czołgi przewagi. Ale spokojnie, uwierzcie mi, bitwa naprawdę się rozkręci i będzie się tutaj działo jeszcze dużo, a nawet <laughs> więcej niż w zwykłych bitwach. 2 do 5. Niech tutaj nam więcej popada czołgów. Jest jak pancer. Weszło, o dziwo weszło, ponieważ było to, jak pancer był skontowany i mogło mimo tych prawie 300 peny się odbić spokojnie. Także tutaj dosyć szczęśliwy strzał. 1169 obrażeń. Dopiero pierwsze obrażenia Kogiera w hapsach cały czas spora strata. Górka teraz zaczyna już mocniej siadać. Wrogów jest tam o wiele więcej. Kogier tutaj cały czas zajmuje się tym jak pancerem. Już czwartą minutę. Jak pancer strzelił na pałę bez przycelowania. Kogier bardzo ładnie celowany strzał po włazie. Szkoda, że tak słabo wylosował. Zostało 38 HP. Załadowany burzak. Oczywiście decyzja jedyna słuszna. 5-8. Heala praktycznie nie ma. Tortoise oczywiście idzie do piachu. 5-9. I zaczyna nam się robić coraz weselej. 9000 HP kontra niecałe 5, 4000 hapsów straty. Kogier bez jeszcze straty HP. Tylko że co z tego, skoro padło wszystko, zaraz się wyleje banda wrogów. No i w normalnych warunkach zazwyczaj oczywiście bitwa kończy się za minutę lub dwie. Kogier jest zajeżdżany. No i kończy się zabawa 5-11. W hapsach ogromna strata, we fragach ogromna strata. Tradycyjna przegrana bitwa. Na górce widzimy tam IS-3, T-34, E50, Batchat, jeszcze coś tam było, chyba WZ, 5-12. Fatalna sytuacja, Kogier sam z dwoma artami na masę wrogów, na 10 wrogów, 3 na 10, 3100 HP kontra 8200. W sumie teraz już jestem przekonany, że wybór do epickiej bitwy jest słuszny, no bo naprawdę wyciąganie takich bitew to jest rzadkość. 6-12 GW rozwalił RU-251. Teraz wjeżdża nas Batchat, nie wiem jak on się wyspotował i skąd, ale Kogier przytomnie go rozwalił. Nie wiem, no chyba to widzieliście, on praktycznie wyjechał przed Kogiera, oddał jeden strzał i dopiero się zaświecił, także było to kuriozalne. Jak zresztą cała ta bitwa. 7-12, ogromna strata w HP, 2000 HP kontra 7000, 5000 punktów straty, S51 ukrył się w tej alejce. Kogier robi to samo i tutaj nam się zaczyna najciekawsze. WZ 120, dinga się, Kogier snapshotem ją wykańcza, 3000 HP. GWS to jakimś cudem jeszcze żyje, ale myślę, że już niedługo.
Tutaj Kogier ma do pomocy S51. GWS to wykańcza jeszcze M12. Nie wiem, jak to się stało. Przecież on strzelił na niego, wyjechali wrogowie i zdążył przeładować i wykończyć kolejny czołg. Bardzo dziwna sytuacja. Teraz już padł. No ale ile można? 10 do 13. Widzimy 1700 HP kontra 5700. Totalna przewaga wrogów. Mają SET jak Pancerę 100, Conquerora, GC, ISA 3 oraz T34 kontra 1 jak Pancer oraz Arta S51. Obaj zabunkrowani w tym wjeździe. To jest o tyle dobre, że na pewno nikim nie wjedzie na plecy, aczkolwiek w tym momencie bardzo, bardzo często w 95% przypadków no, wrogowie zaczynają kapować bazę. To jest <laughs> jakby standard. Wyjeżdża Eseta. Kogier nie strzela, celuje bardzo ładnie. Weszło w policzek. Znowu niskie losowanie, 986, kontowanie, zasłaniamy artę. Wyjeżdża jak pancer, zaczyna się robić <laughs> jajcarsko, już się śmieję. Teraz jak pancer... Teraz zobaczcie, Eseta dostała od S51, a jak pancer zabił swojego sojusznika, który wjechał mu pod lufę i wykończył Esetę. To po prostu kuriozalna akcja. Naprawdę, według mnie to było totalnie dziwne. Teraz jeszcze wykańcza Kogier jak pancer S100, wyjeżdża IS trzeci. No coś niesamowitego. <laughs> Wyjechał Eseta, która miała kupę hapsów, dostał bułę od naszego S51, po czym jego sojusznik, czyli jak pancer, go wykończył. No po prostu kuriozum. Teraz IS trzeci, nie wiem na co czeka. Znowu bardzo niskie losowanie, 982. Wrogowie grają po prostu najgorszą bitwę, jaką chyba widziałem w wykonaniu przeciwników. Także też dlatego chciałem ją pokazać. Zobaczcie, jaki to jest pogrom. 4 czołgi już. T34. T34 nie wie, co ma zrobić. Są we dwóch i plus Conqueror GC. Przecież ta Eseta i jak Panzer S100 powinni wykosić po prostu nas 50 razy. Nie wiem, jakim cudem udało się to przetrwać. Jak ten jak Pancer mógł w ogóle zabić swojego, wypalić mu taką bułę totalną. No naprawdę kuriozalna sytuacja. Arta nie trafia. Czekamy na rozwój sytuacji, bo to jeszcze nie koniec. Już tutaj było kilka tych kuriozalnych akcji, ale to jeszcze nie koniec. I z trzeci, czekamy, co zrobi T34, nie wiadomo, co zrobi. Teraz może Arta, jeśli by zaczęła kapować, to by wywarła presję na Kogierze i ten musiałby się stąd ruszyć, ale nie ma zamiaru, zabunkrowali się z Artą w uliczce, we wnęce i czekają, co robią przeciwnicy.
A ci popisują się, no, skrajną nieudolnością. Teraz kolejne debilne, <laughs> że tak powiem, zagranie. IS-3 wyjechał całkowicie pod lufę. Chciał objechać, nie wiem, jak pancera E100 od przodu. No, czy wy to czaicie? Zamiast zrobić jakiś manewr od tyłu, cokolwiek, to wyjechał centralnie pod lufę, myślał, że jest niewidzialny. Ręce opadają, ale dzięki temu takie bitwy się zdarzają. T-34, pełny T-34, nie ma jak strzelić. T-34 na złocie. Ten zrobił za to manewr <laughs> okrążający z drugiej strony, chociaż miał niezłą pozycję. Dobra, jest T-34. Teraz jak pancer wyjeżdża, Kogier go paca za 1041, ma już 6200. Teraz pojawia się Conqueror GC na plecach. Żeby tego było mało, to mamy teraz Artę, która może każdego oczywiście wykończyć praktycznie na one shota. T-34 zwiewa, Conqueror chyba ładuje. S51 się ustawia, podjeżdża Kogier i teraz Conqueror strzela między nich i zobaczcie, prawie robi bombardiera. Kogier wstaje 195 HP, teraz jeszcze T-34 na plecach, Kogier kątuje się tyłkiem. W ogóle co tu się dzieje w tej bitwie? Strzał totalny, kalafior T-34. To po prostu cuda na kiju. Teraz będzie gonitwa za T-34. Nie uda się trafić. No przecież to, co się tutaj dzieje, to można by obdarować 10 różnych bitew. Arta prawie zrobiła bombardiera na dwóch czołgach. S-51 cudem jakimś przeżył. Kogierowi stał 195 HP, również mógł spokojnie zejść. Także losy tej bitwy no, są niezbadane. Jest to wreszcie, wreszcie jakaś bitwa, która jest niepewna do końca, nie ma 15-3, tak jak w obecnych czasach, tylko dzieje się dużo. Może nie będzie tej Kołobanowa, bo cały czas walczył z tą dzielną artą, ale za to emocji co niemiara. Jaja jak berety. No i teraz tylko wykończyć T-34. S-51 bardzo dzielnie wspomagał Kogiera. Ten strzał mógł być tak naprawdę kluczowy w tej bitwie. Różnie mogło być. Zresztą też trochę naklepał. Zresztą zobaczcie po bitwie. Kątowanie się do T-34 idealne. Bardzo dobre zagranie. Ze złota też nie wejdzie, jak będzie źle celowane. No i teraz Kogier ma szansę. Wykorzystuje ją. Uff, zobaczmy sobie na spokojnie wyniki końcowe. Kogier w tej epileptycznej, kuriozalnej bitwie zdobywa odznakę mistrzowską, medal specjalisty, duży kaliber, stalową ścianę oraz, nie wiem, to jest chyba szczęściarz czy Spartanin, cholera wie. Pewnie jedno i drugie by się nadawało.
7258 obrażeń, 6 fragów, 1212 expa i zobaczcie na S51 3318 i też pewnie masterka 1260 expa. Obrona Częstochowy, no niemiłosierna, naprawdę kuriozalna bitwa, niesamowicie, 5200 potencjalnych, dystansu nie ma, no bo była barykada, zarobek 33 tysiące. Także nie ma koło Banowa, ale myślę, że bitwę za epicką można uznać, bo była naprawdę wyjątkowa. Także dzięki, trzymajcie się, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.